Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie trochę ponarzekamy. Ja generalnie nie z tych, ale w świetle ostatnich wydarzeń, które spotkały nas w Hiszpanii, czuję, że muszę, czuję się zobligowana wręcz do tego, żeby przekazać Wam, jakie po pół roku odkryłam i jakich doświadczam minusów, wad życia w Hiszpanii. Zebrałam sobie takie dziesięć roboczych i dzisiaj Wam je właśnie przedstawię. Będą głównie dotyczyły takiej codzienności. Codzienności właśnie jak się tutaj żyje, ale też kiedy przyjeżdża się na wakacje. Nie będziemy wchodzić w gruby kaliber typu gospodarka, polityka, e, i tak dalej, bo na tym gruncie też pewnie sporo by się znalazło, tylko mam wrażenie, że tutaj trzeba jeszcze pożyć dłużej, jeszcze bardziej się w te tematy wkręcić i zaangażować, żeby móc o tym opowiadać.
Bo
Także dzisiejsza moja opowieść to będą tematy codzienne, które dotykają większości z nas.
niektórzy.
Część z nich znałam już wcześniej, zanim się tutaj przeprowadziłam, a część z nich pojawiła się właśnie w przeciągu ostatniego pół roku. Mam wrażenie, że to też było jedno z częstszych pytań, jakie mi zadawaliście. Aśka, jakie są minusy? Aśka, co cię wkurza? Bo może się wydawać, że tylko słońce, piękna woda, piękne widoki, cudowna pogoda jest super, ale nie, Hiszpania ma też swoje minusy. Zostało mi ostatnio też zarzucone, że gloryfikuję Hiszpanię, natomiast demonizuję Polskę. To nigdy nie miało miejsca i dziś na ten dowód, e, dziesięć rzeczy, które strasznie wnerwiają mnie w Hiszpanii. Zaczynamy. No i numer jeden to oczywiście musi tu być mañana. Mañana w dosłownym tłumaczeniu znaczy jutro. I tutaj wszystko, co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro. Nikt się nie spieszy, każdy ma slow motion, każdy ma spowolnione tempo. To jest powód, dla którego się tutaj przeprowadziliśmy, żeby zwolnić. Natomiast prawda jest taka, że kiedy przychodzi co do załatwienia rzeczy poważnych, formalnych, już nie mówię tutaj o kredycie w banku, ale też innych właśnie takich jakichś drobnostek, natomiast na szczeblu urzędowym albo jakimś tam sformalizowanym, no to pojawiają się ogromne problemy, albo raczej niezrozumienie dla nas, ponieważ my wychowani w kulturze polskiej, gdzie raczej jesteśmy słowni, raczej jesteśmy punktualni, raczej jesteśmy dokładni, systematyczni i tak też jesteśmy, mam wrażenie, postrzegani, przynajmniej w Europie, no to tutaj odbijamy się od ściany, walimy głową w mur, ponieważ tu są ciągłe spóźnienia, ciągłe niedotrzymywanie terminów, ciągłe jutro, ciągłe powoli, ciągle nigdzie mi się nie spieszy. Jeżeli właśnie próbujesz coś wyegzekwować, uzyskać, e, i tak dalej, no to jest z tym naprawdę ciężko. I jedynym sposobem, żeby umieć w tym żyć, to jest po prostu to zaakceptować i się do tego przyzwyczaić, bo absolutnie nie jesteśmy w stanie tego zmienić. No więc jeżeli nie chcemy walić głową w mur, no to trzeba po prostu wiedzieć, że tu wszystko idzie powoli i na chillu właśnie wchodzimy nawet do restauracji, do sklepu i wiemy, że każdy proces będzie wymagał, e, większego nakładu czasu. I z tą myślą Myślę, że właśnie da się tu funkcjonować, bo wiele z Was pytało, jak Ty w tej manianie funkcjonujesz? Ano tak, że staram się ją po prostu zaakceptować, wiedzieć, że ona jest, podchodzić na chillerce do wielu spraw, no i wtedy wszystko jakoś się układa.
Jeśli
Wlazłeś między wrony, kracz jak i one. Także to jest jedyny sposób na akceptację maniany, która obowiązuje na wielu dziedzinach życia, czy to urzędowych, biurokracyjnych, czy nawet w głupim fast foodzie. Musisz po prostu wyczekać dłużej niż na przykład w Polsce.
W związku z poprzednim punktem totalnie irytuje mnie fakt, że wolne rozciąga się na wszystkie dni dookoła wolnego. To znaczy, jeżeli mamy wolne w środę, no to po co pracować poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek? Zróbmy wolny cały tydzień. Akurat za nami ta połowa roku, gdzie natężenie tych świąt było naprawdę duże i mam wrażenie, że kiedy tylko się dało, w szkołach, urzędach, bankach i innych instytucjach było po prostu wolne. Może jeszcze ten poniedziałek i wtorek, jeżeli środa jest wolna, jakoś się przepenia, ale czwartek i piątek już naprawdę nie ma po co pracować. Więc tak jak w punkcie poprzednim, dużo rzeczy ciężko jest załatwić, no bo właśnie jak może być wolne, jak może być fiesta, to dlaczego nie skorzystać z tego i nie zrobić całego tygodnia laby. Nawet jeżeli nie ma takiej formalnej, oficjalnej laby, no to wszyscy tylko udają, że pracują. Takie przynajmniej mam wrażenie.
Troszkę powiązany z poprzednimi dwoma punktami jest punkt kolejny, czyli biurokracja. Mam go tutaj tak ładnie nazwanego. No bo w tej biurokracji mam wypisane, słuchajcie, że jest powolnie, bez pośpiechu. To jeszcze jakby generował punkt pierwszy, okej, jeżeli zaakceptujemy tę manianę, mamy to ogarnięte, jakoś damy radę. Natomiast co jeszcze mnie irytuje w tej biurokracji, to często jest tak, że w wielu miejscach trzeba być osobiście, gdzie u nas to już jest wszystko zdigitalizowane. No tutaj w sumie część rzeczy jest, a część rzeczy mam wrażenie, że jednak trzeba się stawić. A na dodatek y, mam wrażenie, że te zasady są bardzo niejasne. Hiszpania jest tak specyficzna, że tutaj dziesięć piętnaście kilometrów od jednego miejsca już będzie się diametralnie wszystko różnić y, niż tu, gdzie jesteśmy. Także mm, nie ma takiego systemu unifikacji, przez co dla mnie, osoby, która tu przyjeżdża i próbuje się w tej biurokracji odnaleźć, jest trudno, ponieważ każda e, prowincja ma swoje zasady. To, co ja już się wycwaniłam i robię, to po prostu pytam czata G P T, jak dokładnie w moim e, rejonie wygląda dany proces. Mam wrażenie, że u nas w Polsce wchodzi się na stronę gov i wszystko, kawa na ławę jest wyjaśnione i wiemy krok po kroku, jak to zrobić. A tutaj musisz iść do Walencji, do Alicante albo jeszcze nawet do swojego miasta, żeby wiedzieć, jak o daną rzecz zaaplikować, jak daną biurokrację załatwić. Także ten system jest dla mnie niejasny I nie jest ujednolicony, przez co myślę, że może to być strasznie frustrujące, jeżeli jesteście w tym momencie co ja, czyli potrzebujecie załatwić dużo papierkowych spraw.
Kolejna denerwująca sprawa, e, która zdenerwuje mnie i myślę, że zdenerwuje też wielu z Was, będzie się odnosić do pewnej grupy Hiszpanów, Hiszpanów kierowców. Chociaż nie jeździ się tu tragicznie, to myślę, że można im zarzucić bardzo, bardzo wiele. Jeżeli tu będziecie, zwróćcie uwagę na to, jak wyglądają samochody. Poobijane, powgniatane, porysowane, to mówi samo za siebie. Ja zawsze tutaj powtarzam, że jeżeli wypożyczacie auto, poruszacie się tutaj po ulicach, to zasada maksymalnie ograniczonego zaufania, bo wszystko może się zdarzyć. Nie są jakoś bardzo brawurowi, powiedziałabym bardziej, że są byle jacy. Nie patrzą w lusterka, nie patrzą przy zmianie pasa, co strasznie irytujące. Nie używają kierunkowskazów. Wiadomo, że nie każdy, natomiast jest to jakaś tendencja, także jeżeli ktoś miga, że skręca, to uważajcie, a jak ktoś nie miga, że skręca, może zawsze nagle skręcić. Także kierunkowskazy, no i zmora, jaką jest tutaj parkowanie. Parkuje się tutaj wszędzie, gdzie się da. Na środku ronda blokuje się inny, parkuje się, nawet słyszałam taką opinię na dźwięk, czyli jak już słyszymy, że uderzymy kogoś za nami albo przed nami, to wtedy oznacza to stop. No i właśnie tak to mniej więcej wygląda. Parkingi są tu często w sezonie właśnie przy tych morskich miejscowościach albo w miastach mocno ograniczone, dlatego też każdy zostawia auto gdzie popadnie. Żółta linia jest jedynym wyznacznikiem, gdzie auta zostawić nie możesz, no ale przecież jeżeli na środku ronda nie ma żółtej linii, to parkujemy, a jakże. Kiedy przyjedziecie do Hiszpanii, bardzo szybko doświadczycie kolejnego punktu, oby nie dobitnie, dosadnie i dosłownie. A mianowicie mowa tutaj o wszędobylskich kupach na ulicy i to w ilościach absolutnie zastraszających. Hiszpanie kochają psy, mają ich dużo, uwielbiają je, wpuszczają je wszędzie, gdzie się da, co oczywiście jest wspaniałe i mi absolutnie nie przeszkadza. Natomiast sprzątanie po swoim psie powinno być nawykiem, którego tutaj niestety brakuje, bo tych kup jest naprawdę mnóstwo i na ulicach, i na chodnikach, i w mieście, i na skwerkach, które też potem przy tej ciepłej temperaturze podgrzane nie pachną zbyt fajnie. Faktycznie jest tutaj bardzo dużo kampanii edukujących na przystankach, są znaki, są zakazy, są nakazy, jest tego sporo, posprzątaj po swoim piesku. No niestety jeszcze widocznie Hiszpanom w krew to nie weszło, także jak tu przyjedziecie, to na kupy uważajcie i po prostu bacznie patrzcie.
pod nogi. W moich materiałach wielokrotnie już poruszaliśmy kwestię braku ogrzewania w hiszpańskich mieszkaniach. No i faktycznie jest tak, że często nie ma tutaj ogrzewania. Grzeje się po prostu klimatyzacją, ewentualnymi jakimiś kaloryferkami. Ogrzewanie gazowe jest tu na wagę złota. No i właśnie może to być irytujący fakt, zwłaszcza jeżeli przyjeżdżacie tutaj zimą.
Jeżeli
Wasze mieszkanie, mieszkanie, w którym się zatrzymujecie, bądź hotel, no może w hotelu tak nie jest, ale mieszkanie nie będzie wystawione na bezpośrednią ekspozycję słoneczną, może być średnio. Są też oczywiście dni, które są deszczowe, w których nie ma słońca i wtedy tu już robią się dość duże schody. Oczywiście można podgrzać się klimatyzacją, która ani nie jest wydajna, a do tego jest szumiąca. Bardzo dużo Hiszpanów właśnie, jeżeli wychodzi jakiekolwiek słońce, ubiera tysiąc warstw i wychodzi do tego słońca się nagrzać. No ale trzeba pamiętać o tym, że w zimie w domu jest po prostu zimno. Czyli albo rozważamy alternatywne źródła ogrzewania, albo pakujemy do walizki dodatkową parę skarpet, no bo jest po prostu zimno. Sytuacja krytyczna jest tutaj przez trzy cztery miesiące w roku, ale jeżeli faktycznie zdecydujecie się tutaj przezimować, to myślę, że to może być bardzo irytujące. Ja w życiu mi nie było tak zimno w domu, jak właśnie tutaj tej zimy w Hiszpanii. Także właśnie łapie się każdą okazję, gdzie można wyjść na zewnątrz i nieco się podgrzać, rozgrzać i zagrzać.
Zdaję sobie sprawę z tego, że nadprodukcja plastiku jest powszechnym problemem, ale mam wrażenie, że Hiszpanie idą na jakiś totalny rekord. Wszystko w sklepach jest w plastiku. Może kilka owoców i warzyw w Mercadonie, może kilka e, owoców i warzyw w innym hipermarkecie trafi się bez plastiku, ale tego plastiku jest naprawdę, naprawdę dużo. Sami zauważyliście, że już przy jakimś innym temacie, że te rękawiczki, których trzeba brać pieczywo, same generują tonę plastiku. Dodatkowo te wszystkie reklamówki, jednorazówki, które są ci wciskane na targu i które musisz jasno zaznaczyć, że nie chcesz jej brać, to też mnie po prostu dobijają. Ja oczywiście jak już ją dostanę, to zawsze ją recyklinguję. Natomiast wydawało mi się, że Polska jest słaba w tej nadprodukcji plastiku, ale mam wrażenie, że w Hiszpanii jest znacznie, znacznie gorzej i tej śmietnik plastikowy zapełnia się w mgnieniu oka. Kolejna sprawa, drobnostka, ale jednak jak mnie to irytuje. Ten smród chloru na ulicach. Tutaj bardzo popularne jest czyszczenie knajpy w taki sposób, knajp zazwyczaj, ale nie tylko, różnych miejsc publicznych, że się wylewa na podłogę wodę, potem dolewa się jakąś chorą ilość chloru
a później wymiata to wszystko na ulicę, przy czym całe ulice cuchną chlorem. Nie ma e, zbyt wielu studzienek kanalizacyjnych, więc ta woda sobie po prostu płynie i wszyscy czekają, jak to wyparuje. Więc jak wyjdziesz rano biegać, to ten chlor towarzyszy ci zapach w nozdrzach jeszcze przez pół dnia. Ja bardzo nie lubię tego zapachu, więc może dlatego ten punkt tak strasznie mnie denerwuje, e, ale też wiąże się z nim e, punkt, który jest taki, że jak masz wiaderko pełne ścieków, pomyj, wody po myciu podłogi, to po prostu wychodzisz z domu i robisz siup, chlup i czekasz, aż ona wyparuje. Słuchajcie, ostatnio mi się zdarzyło, że biegałam i po prostu centymetry ode mnie pani chyba z pierwszego czy drugiego piętra wylała sobie przez balkon wodę. O tak siup, na ulicę. Także też uważajcie, patrzcie do góry, bo tu jakieś takie dziwne zasady panują, że wszystko, co mamy we wiaderku, wylewamy na ulicę. Może to być chlor, może to być woda z mycia podłóg. No nie, no kurde nie, nie jestem w stanie tego przejść, także wy też uważajcie.
Niestety średnio wygląda tutaj też sytuacja, jeżeli chodzi o zakazy palenia. W sensie okej, one są, w miejscach publicznych palić nie wolno, natomiast czy są przestrzegane? No jest to kwestia dyskusyjna. Jeżeli jesteście ekspalaczami albo jesteście uczuleni na dym tytoniowy, to niestety może to stać się problematyczne, bo ktoś na plaży obok zapali, bo ktoś w knajpie obok zapali. Niestety zdarzyło nam się kilkukrotnie zapytać w knajpie, czy tutaj można palić, ponieważ ktoś przy stoliku obok palił. No i kiedy zwrócisz uwagę, to faktycznie kelnerzy, obsługa reagują, natomiast dużo osób pali i nie przejmuje się tym, co się dzieje dookoła nich. Także myślę, że to jest drobnostka, ale dość irytująca.
Swego czasu strasznie wkurzała mnie ignorancja i niechęć do mówienia po angielsku. Ja rozumiem, jak ktoś nie rozumie. Ja rozumiem, jeżeli ktoś nie umie. Ale tutaj ewidentnie spotykałam się z przypadkami, gdzie ludzie zwyczajnie po angielsku mówić nie chcieli, co bardzo mnie dziwi, zwłaszcza w rejonach, gdzie żyje się z turystyki, zwłaszcza z turystyki, gdzie obsługuje się klienta anglojęzycznego. Wielu Hiszpanów po prostu nie ma ochoty, chociaż potrafi, nie chce. Oni najlepiej by wszyscy chcieli, żebyście mówili po hiszpańsku. No i właśnie od kiedy zaczęłam posługiwać się tym podstawowym hiszpańskim, to mam wrażenie, że jestem zupełnie inaczej traktowana i zupełnie inaczej obsługiwana. Żartują, zagadują, śmieją się, pomagają, są wyrozumiali. Natomiast kiedy podchodzisz do nich od razu z bomby, z marszu, z angielskim, to wiele z nich jest zamkniętych, wycofanych i po prostu nie ma na angielski ochoty. Czy da się porozumieć z podstawowym hiszpańskim?
Często ty.
Da się, A czy da się porozumieć bez hiszpańskiego? Oczywiście też się da, natomiast możecie się spotkać z przypadkami, kiedy nie jest to zbyt mile widziane, co mnie strasznie irytuje, bo mam wrażenie, że jak ktoś umie, to niech wyciągnie do ciebie rękę i też się trochę postara w tym angielskim. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie, ale ja wkurzałam się wielokrotnie bardzo. Dajcie mi koniecznie znać, czy byliście kiedyś w Hiszpanii, czy któryś z punktów dotknął was. Może tu mieszkacie i podpisujecie się pod czymś w zupełności, a może z czymś totalnie przesadzam. E, dajcie znać, co jest podobne właśnie na przykład do Polski, e, albo co totalnie się różni. Myślę, że to dalej nie są punkty, które zniechęcają nas do mieszkania tutaj. Natomiast chyba warto też powiedzieć, że nie wszystko złoto, co się świeci, ale mam wrażenie, że każde, że nie ma raju na ziemi i każde miejsce jakieś minusy mieć będzie. Grunt to znaleźć te swoje, e, którego minusy <laughs> będziemy akceptować. Tyle. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.